Cześć wszystkim. Ogólnie jestem trochę poobijany, ale wiadomo, są przygotowania. Są bardzo mocne, więc no wiadomo, muszę zaprocentować. Mówię do Was, bo napisał do mnie Grzegorz, który w 2016 roku był napadnięty. I niestety bardzo, jak ktoś jest w stanie, ktoś ma coś tam, nie wiem, luźnego odłożonego, albo ktoś po prostu ma dobry gest, to proszę odezwijcie się do niego i pomóżcie mu, no bo chłop naprawdę potrzebuje pomocy, wysyła mi zdjęcia, więc wiem, że nie kłamie. Pozdrawiam Was. I żeby nie było, że jestem hipokrytą, ja też pomogę tyle, ile mogę, wiadomo, nie tylko filmikiem.
Chciałem Ci podziękować, Gracjan, z całego serca za Twoją pomoc, za Twoje wsparcie, za to, że dzięki Tobie mogę walczyć o marzenia. Dziękuję każdej osobie, która mi pomogła i pomaga. Tylko dzięki Wam moja rehabilitacja jest możliwa. Tylko dzięki Wam mogę walczyć o marzenia, o to, żeby jeszcze kiedykolwiek żyć normalnie, o to, żeby jeszcze kiedykolwiek chodzić. Proszę, pomóżcie mi choć symbolicznie, bym mógł kontynuować rehabilitację, bym mógł walczyć, bym mógł walczyć o marzenia.